Warto tutaj jeszcze parę słów powiedzieć o reakcji Europy na powstanie listopadowe i na całą tą wojnę polsko-rosyjską, dlatego że, tak jak powiedziałem, to przy okazji Grecji czy, czy Belgii, tamte państwa dostały wsparcie Zachodu i w dużej mierze dzięki temu uzyskały niepodległość. W przypadku powstania listopadowego cały Zachód i nawet papież potraktowali to jako zwykły bunt. Mało tego, jako sprzeciw przeciwko porządkowi, który został ustanowiony na Kongresie Wiedeńskim. W związku z tym przywódcy europejscy potępili powstańców i w żaden sposób nie, nie, nie okazali wsparcia. Powstańcy i wojsko Królestwa Polskiego zostało pozostawione samym sobie i ta klęska właściwie była nieunikniona. Co prawda, to też moje zdanie, gdyby generalicja, dowództwo polskie było bardziej zdecydowane do obrony, to być może skończyłoby to się jednak jakimś remisem, bo pamiętajmy, że ta wojna polsko-rosyjska to był bardzo duży koszt i obciążenie dla Rosji. Zresztą jak się paręnaście lat później okazało, Rosja już nie była aż tak silnym państwem, jak to się wydawało wcześniej, jak to było za czasów Napoleona. No niemniej powstanie zostało przegrane, a Europa uznała to po prostu za zwykły bunt. Powstanie listopadowe i wojna polsko-rosyjska toczyła się na terenie Królestwa Polskiego. W tamtym czasie, jak przypomnę, istniało jeszcze Wielkie Księstwo Poznańskie, ale przede wszystkim Wolne Miasto Kraków. W Wolnym Mieście Kraków zryw powstańczy miał miejsce szesnaście lat później, dokładnie w roku tysiąc osiemset czterdziestym szóstym. Jego zasięg był znacznie mniejszy, zresztą Kraków nie miał swojej armii, tak jak miał Królestwo Polskie, i w ciągu tam miesiąca czy półtorej skończył się porażką. Oczywiście, tak samo jak w przypadku Królestwa Polskiego, Kraków, wolne miasto, straciło swój status i znalazło się w zaborze austriackim. W tym samym roku mamy też coś, co przeszło do, to wydarzenie, które przeszło do historii jako rabacja galicyjska, a która była niczym innym jak powstaniem chłopów przeciwko polskiej szlachcie, polskim dworzanom. Przypomnę, że cały czas chłopi byli traktowani przez panów polskich jako ten gorszy stan. W związku z tym chłopi prowadzeni, inspirowani przez Austriaków, prowadzeni między innymi przez Jakuba Szelę, zaczęli atakować dwory. W sumie około czterystu siedemdziesięciu dworów zostało spalonych, brutalnie zamordowani byli ich mieszkańcy. Ponieważ ten, ten protest zaczął się rozlewać i dotyczyć również dworzan i właścicieli ziemskich austriackich, no to w końcu Austriacy sami ten bunt zdusili. Ale rzeczywiście był to bardzo o tyle ważny moment, że on pokazał, jak duża dysproporcja jest między chłopami, cały czas jest na tych terenach między chłopami a a, a arystokracją, a szlachtą. No i że, ten, i że dłużej tego, tego układu nie da się utrzymać. Dwa lata później, dla odmiany we Francji, wybucha kolejna rewolucja, tak zwana lutowa, która obala tą monarchię lipcową, czyli tą monarchię konstytucyjną i wprowadza republikę. Prezydentem tej republiki zostaje bratanek Napoleona Bonaparte, Napoleon trzeci Bonaparte. Z tą rewolucją lutową ważny jest, ważny jest inny aspekt, dlatego że inicjatorem i główną siłą tej rewolucji była klasa robotniczo-chłopska, a właściwie klasa robotnicza. No i teraz mamy dwa nowe pojęcia. Po pierwsze klasa, a po drugie robotnicy. I tutaj trzeba sobie parę słów powiedzieć o tym, co działo się w tamtym czasie w Europie, a co za tym idzie na świecie, a więc tak zwana industrializacja, albo inaczej rozwój przemysłu. Jeszcze pod koniec osiemnastego wieku James Watt opatentował narzędzie, które nazywane jest maszyną parową. I to narzędzie polegało na tym, że pracowało bez użycia siły mięśni zwierząt albo ludzi. To nie jest tak, że James Watt był pierwszym, który to wymyślił. Tak naprawdę tych prac nad maszyną parową było bardzo dużo. No a jemu się udało się opatentować i rozpowszechnić. Na czym polegała zmiana, właściwie rewolucja? Praca, której napędem jest siła ludzkich albo zwierzęcych mięśni, miała to do siebie, że im dłużej człowiek czy zwierzę pracowało, tym się męczyło bardziej i ta praca była mniej wydajna i też yy, więcej kosztowała. Maszyna parowa spowodowała, że w tym samej jednostce czasu, w której pracował człowiek, na przykład dwunastu godzin, praca była tak samo wydajna i w ten sposób manufaktury zaczęły przekształcać się w fabryki. Fabryki stały się potężnymi zakładami produkcyjnymi, które mogły produkować na skalę przemysłową, a więc na sprzedawać te, właściciele tych fabryk mogli sprzedawać te produkty znacznie, znacznie szerzej niż to, niż na to pozwalały manufaktury. Zaczęto te fabryki zakładać, no i trzeba było do nich sprowadzać pracowników. Tymi pracownikami najczęściej byli chłopi, którzy opuszczali swoje ziemię i przenosili się do miast, które budowano przy okazji w okolicy takich fabryk i w ten sposób zasilali nową grupę społeczną, jaką byli robotnicy. Oprócz fabryk zaczęły też powstawać kopalnie i huty. Kopalnie, bo przy okazji odkryto węgiel jako materiał, który znacznie efektywniej się palił, a przypomnę albo uświadomię, że głównym napędem w maszynie parowej to była para, która wytwarzała się w wyniku gotowania wody. A więc materiał, który płonął efektywniej, który dawał więcej tego ciepła i można go było bardziej efektywnie utrzymywać, był no, na wagę złota. Zresztą nieprzypadkowo węgiel nazywało się czarnym złotem.
W związku z tym powstaje nam odłam robotników, czyli górnicy. No i teraz te maszyny robiono z żelaza albo ze stali. Do tego trzeba było budować potężne piece, które były w stanie przetapiać tą rudę żelaza na, na właśnie odpowiednie blachy. Zresztą rewolucja dotyczyła nie tylko produkcji, ale też transportu. Tak jak zaczęły powstawać maszyny parowe, tak za-, zaczęła powstawać kolej, która również zrewolucjonizowała transport, skróciła odległości między, y, miastami, między państwami, no i spowodowała, że ta podróż była krótsza i bardziej efektywnie, w tym samym czasie można było dotrzeć dalej. Na tej samej zasadzie powstały parostatki, czyli statki napędzane parą, co też powodowało, że mogą, mogły one być znacznie większe i też już nie były zależne od wiatru, tak jak to statki na, na, napędzane żaglami, albo od siły rąk tych, którzy wiosłowali. Więc mamy trzy nowe miejsca pracy. Kopalnie, huty, fabryki. Mamy nowe środki transportu, jakim jest kolej i parostatki. I mamy nową grupę społeczną, jaką są robotnicy. A więc dosyć specyficzna grupa, która opuściła swoje dotychczasowe tereny, zaczęła prowadzić zupełnie nowe życie i zaczęła też się w, w ramach te, tego funkcjonowania w tych miasteczkach robotniczych, fabrykach konsolidować. Drugą bardzo ważną grupą w tym całym procesie byli mieszczanie, którzy zaczęli inwestowali w te fabryki. Byli to najczęściej kupcy, byli to najczęściej bankierzy. Dużo rzadziej była to arystokracja. W związku z tym pojawia nam się kolejna nowa grupa, a więc burżuazja. Ludzie z niższych warstw społecznych, którzy poprzez trafione inwestycje bardzo szybko się bogacili, bogacili i znacznie przewyższali swoim majątkiem arystokrację. Odwołam się do lalki Bolesława Prusa. Przypomnę, że Wokulski jest tym majętnym mieszczaninem, który właśnie chce pojąć za żonę szlachciankę. Dla niego byłoby to awans społeczny, a dla rodziny tej szlachcianki awans finansowy. I takie mezaliansy społeczne w sytuacji, gdzie też ten podział na stany już rzeczywiście coraz bardziej był nieaktualny w całej Europie, miały miejsce. Wracamy do Paryża. To, co jest istotne w rewolucji lutowej w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku, to to, że tą rewolucję właśnie wywołują robotnicy, którzy nie tylko chcą zmienić władzę, ale chcą też poprawienia swoich, swoich, swoje, swojego bytu. Chcą też lepszych praw, chcą też mieć więcej zysku ze swojej ciężkiej pracy. Bo też pamiętajmy, że pierwszy okres rozwoju przemysłu to jest okres, kiedy robotnik jest właściwie bez żadnych praw i jest wyzyskiwany przez burżuazję. Jednocześnie burżuazja, czyli to mieszczaństwo, które z jednej strony jest zagrożone przez robotników, z drugiej strony buntuje się przeciwko temu, że nadal ich prawa wyborcze, prawa obywatelskie są mniejsze niż arystokracji.
Mimo że ich majątki i ich też dochód i utrzymanie państwa jest większe. Także mamy tutaj sytuację taką, że dwie nowe grupy społeczne, które właściwie stają się podstawą utrzymania państwa, zaczynają walczyć o swoje prawa obywatelskie, o zrównanie ich praw z dotychczasowymi, z tymi, które mają w tamtym czasie arystokracja. A w przypadku robotników to jest jeszcze poprawienie warunków pracy. W tym samym okresie publikowany jest manifest komunistyczny Marksa i Engelsa, który zakłada wersję maksimum, a więc taką, że władzę w państwie w ogóle powinni przejąć robotnicy chłopi, władza, całe, cała własność prywatna powinna być zlikwidowana i całe społeczeństwo, wszyscy obywatele powinni wspólnie pracować i wspólnie dzielić się zyskami porówno, tak żeby wspólnie budować bogatsze i lepsze społeczeństwo. Bardzo ważne jest, aby pamiętać, że te idee powstawały w jednak kapitalizujących się mocno państwach takich jak Niemcy czy Anglia, Wielka Brytania już wtedy. Rzeczywiście na gruncie tych państw ten komunizm, gdyby zaistniał, może wyglądałby inaczej. Wracamy do Paryża. Rewolucja lutowa w Paryżu. Ruchy robotnicze rozlewają się po właściwie całej Europie, a szczególnie wśród tak zwanego Związku Niemieckiego, czyli tego układu międzypaństwowego, który został stworzony na mocy Kongresu Wiedeńskiego, który zastąpił cesarstwo, Święte Cesarstwo Rzymskie. Do wystąpień rewolucyjnych dochodzi również w Poznaniu, które jest stolicą Wielkiego Księstwa Poznańskiego. Tutaj mamy powstanie, które przyszło do historii jako powstanie wielkopolskie, ale tu proszę nie mylić się, dlatego że były dwa powstania wielkopolskie i to to drugie w tysiąc dziewięćset osiemnastym zostanie wygrane. To powstanie wielkopolskie miało bardziej charakter ruchu robotniczego i ono nie przyniosło właściwie żadnych korzyści powstańcom. Cały ten ruch rewolucyjny, te wszystkie ruchy rewolucyjne, robotnicze właśnie na terenach Prus, na terenach Austrii czy Francji nazywamy dzisiaj wiosną ludów. Napoleon, podbijając tereny europejskie, wprowadzając kodeks Napoleona, który bazował na tych wartościach rewolucji francuskiej, czyli równości obywatelskiej i tworzeniu obywatelskich monarchii konstytucyjnych, zasiał takie ziarenko go- gorczycy. Ono sobie obumarło. Natomiast wiosna ludów to było właśnie to kiełkowanie. Zmiany społeczne i polityczne w Europie, które zaowocowały tym, że dzisiaj w większości, właściwie w każdym państwie europejskim mamy demokratyczne państwa, albo monarchie, albo republiki, ale oparte na konstytucji, gdzie żyjemy w społeczeństwie podzielonym na klasy społeczne, gdzie przejście od klasy do klasy zależy od dochodu i od wykształcenia, a nie od urodzenia, To tak naprawdę zawdzięczamy Wiośnie Ludów. Takie namacalne efekty Wiosny Ludów to będzie pełne uwłaszczenie chłopów w zaborze pruskim i austriackim, a więc chłopi po Wiośnie Ludów, również polscy chłopi w zaborze pruskim i austriackim, otrzymują prawo do posiadania ziemi. Znika pańszczyzna poza Rosją i w większości państw wprowadzane są rządy konstytucyjne. Zakres władzy, czy to monarchy, czy prezydenta, czy głowy państwa, po prostu określa konstytucja uchwalona przez naród, przez parlament. To, co jeszcze jest istotne przy okazji Wiosny Ludów, to ona miała dwa oblicza, ponieważ w przypadku państw wolnych, właściwie narodów wolnych, takich jak naród pruski, austriacki, francuski czy brytyjski, to były ruchy klasowe, robotniczo-burżuazyjne, robotniczo-chłopskie, które miały poprawić byt tych konkretnych klas społecznych. Natomiast w przypadku takich państw jak chociażby właśnie Wielkie Księstwo Poznańskie czy Węgry, były to ruchy niepodległościowe. I szczególnie na Węgrzech Wiosna Ludów przerodziła się w regularne powstanie węgierskie, które nie zaowocowało jeszcze pełnym sukcesem, ale rzeczywiście było, było bardzo ważnym krokiem do tego, aby w pewnym momencie Cesarstwo Austriackie zamieniło się w Cesarstwo Austro-Węgierskie. W wojnach z Węgrami bardzo dużą rolę odegrali też Polacy, między innymi Józef Bem, generał Józef Bem, który walczył właśnie po stronie Węgrów. Mieszkańcy Bemowa powinni wiedzieć, że to od niego jest nazwa Bemowo, no a na Węgrzech jest bohaterem narodowym.